Cześć, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zwracam się do Was z taką bardzo ważną sprawą, bardzo ważnym apelem, bo naprawdę temat jest poważny i dotyczy pomocy. Pomocy dla Magdy, która jest chora na raka. Powiem Wam, że historia Magdy jest bardzo długa, też zarazem bardzo smutna i pokazuje, że dzieją się w naszym życiu takie rzeczy i takie momenty, gdzie po prostu potrzebujemy najzwyczajniej w świecie pomocy. W tym wypadku potrzebna jest też pomoc finansowa na leczenie Magdy. Powiem Wam krótko, zostawię link w komentarzu do całej sprawy, za to tylko tak dla Was. Magda jest wspaniałym człowiekiem, jest mamą małego Tadzia, małej Helenki i pomóżmy jej. A żeby to zrobić, tak jak wspomniałem, potrzebne są pieniądze. Ja chciałbym właśnie z tego tytułu powiedzieć, że przeznaczam te oto płyty tych świetnych zespołów na licytację. Wszystkie informacje również znajdziecie w linku w komentarzu. Powstała specjalna grupa, która zbiera pieniądze dla Magdy. Takim tutaj inicjatorem i osobą, która bardzo wspiera tą zbiórkę, jest Monika Adamska-Guzikowska z zespołu Toń, swoją drogą świetnej kapeli, którą właśnie słyszycie w tle. Także z całego serca jeszcze raz zachęcam Was, pomóżmy Magdzie, licytujmy rzeczy, zbierajmy pieniądze. Płyty są do dostania. Mam nadzieję, że tych pieniędzy zbierze się wystarczająco dużo, żebyśmy Magdzie mogli pomóc. A ja powiem Wam, że ze swojej strony dla osób, które będą chciały te płyty nabyć, jeszcze raz pokażę, dorzucę jakiś taki mały drobiazg od siebie w postaci osobistych podziękowań z moim podpisem, podziękowań od Tomek Nadaje. Dzięki Wam, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.